Już pod koniec maja ogłosimy oficjalny komunikat. No i myślę, że będzie to super historia, bo już zamykamy scenariusz i jesteśmy bardzo podekscytowani. Fabuła do kina. 22 stycznia będzie już premiera tego filmu, więc szybko.
Błyskawicznie.
No niestety, albo stety, no w Polsce to trzeba szybko <laughs> pracować. Też nie jesteśmy spięci jeszcze z aktorami, jeśli chodzi o umowy, więc ciężko jest o tej obsadzie mówić, no ale myślę, że to będzie około 10 nazwisk z takiej no, górnej półki. Myślimy o 5 odcinkach w postaci tego miniserialu. Ja też mam taki problem, że mi trochę jest, kurczę, ciężko robić te seriale, dlatego że no mnie ekscytuje w pewnym sensie robienie czegoś, jak ja nie wiem, co z tego wyjdzie. Czyli ten pierwszy moment takiego macania się z materią, gdzie ja nie wiem jeszcze, jak się uda ulepić ten świat, jak ci aktorzy zagrają, czy to wyjdzie, czy nie. A potem serial staje się w pewnym sensie takim odmienianiem przez przypadki, gdzie no w zasadzie czeka się na jakieś sceny, których się wcześniej nie robiło, ale nie ma już tej no, ekscytacji, tej adrenaliny, w związku z czym ja nie przepadam za robieniem długich serii i raczej chcę się skupić na kolejnych filmach.